Hej, cześć, siemano, z tej strony Wilex i witam was na moim kanale, gdzie, tak jak teraz widzicie, mój sposób nagrywania się trochę zmienił. Ja teraz będę starał się na to, żeby wyglądało to troszeczkę jak od jednego z amerykańskich twórców na YouTubie. Nie robię czegoś takiego, że podkradam pomysł, tylko bardziej po prostu wykorzystuję to, co i tak już jest powielane. Zapraszam Was serdecznie dzisiaj do oglądania filmu Getting Over It. Gra jest, z tego co wiem i z tego co już przeszedłem, bo ja to właśnie w tym momencie tą stawkę nagrywam po nagraniu odcinka, jest bardzo ciekawa, bardzo trudna i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Gdzieś tutaj na dole powinniście mieć adnotację, albo przynajmniej jeśli się uda mi zrobiony rozdział, gdzie możecie pominąć ogólnie co gadam. Ale chciałem z wami też chwilkę pogadać tak wstępnie. Pierwsza rzecz, mam nadzieję, że dalej zostaliście jeszcze akurat tutaj ze mną, że będziecie mnie oglądali, bo jednak staram się jak tylko mogę, żeby znaleźć czas, żeby z wami rozmawiać, gadać, nagrywać. Tak, już jedna osoba chociażby dała w komentarzach, gdzieś tutaj zobaczycie właśnie ten komentarz. Się zapytałem, jak ja godzę właśnie życie normalne z YouTube'em. Mogę się właśnie na to więcej wypowiedzieć w tym momencie, że ja ogólnie jestem obecnie studentem. To, jaki kierunek studiuję, niech to zostanie tajemnicą, dlatego że wolałbym, aby niektóre informacje na mój temat zostały ocenione. Tak, samo to, że chociażby nie pokazuję twarzy. Ja po prostu studiuję i obecnie mam jak nagrywać. Mimo tego, że często są problemy z internetem, no ale to już jest po prostu kwestia internetu tutaj na studiach. Niestety akurat mój internet nie dałby rady właśnie tak zadziałać, żeby właśnie móc nagrywać. Więc będę musiał kombinować, a póki co musi być jak jest. Mam nadzieję też, że mnie dobrze słychać, bo pokazuje mi OBS, że normalnie słychać, ale wiem, że czasami są takie przeskoki, można powiedzieć. I nie wiem, czy właśnie w tym momencie ja rozmawiam z wami przez mój nowy zestaw słuchawkowy, czy może właśnie przez mikrofon, który mam w laptopie. Jeśli jest tak, jak myślę, że jest, czyli że rozmawiam przez ten laptopowy, to mam nadzieję, że to dam radę jakoś później naprawić, bo nie chcę, żeby to wyglądało źle. Kolejna sprawa to jest taka, że było pytanie na temat face reveal. Niestety nie będę pokazywał twarzy. Jest wiele twórców, których wy na pewno znacie, którzy nie pokazują twarzy, a również chętnie ich oglądacie. Więc ja po prostu chcę być jedną z takich osób. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę pokazywał twarz. Wolę, żeby to wyglądało w taki sposób, a nie inny.
A tak to jeszcze co nam mogę napomknąć. Czyli to co zwykle. Fajnie, jeśli byście dali po sobie jakiś komentarz, subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek. Po to, żeby po prostu <clears throat> mi to ułatwić pracę, dlatego że to daje mi dodatkowych chęci, dlatego że to też sprawia, że wy to oglądacie, wy to chcecie oglądać i mnie to po prostu bardzo cieszy, a to, ile wy dacie od siebie feedbacku, sprawia, że po prostu ja wiem, czego wy oczekujecie. Czy wy chcecie więcej let's playów single player, czy wolicie więcej let's playów, gdzie gramy w ekipie? Kto ma się więcej pokazywać najlepiej? Czy to Shopu, czy to właśnie Emi, czy to właśnie Quebo, czy może właśnie Nixel, czy może wszyscy na raz tak się uda? Chociaż z Nixelem to czasami jest akurat problem, można powiedzieć, osprzętowy. No ale jako tako to myślę, że też pójdzie. I tak, gdzieś tutaj zobaczycie właśnie na ekranie, mało osób mnie subskrybuje z tych, co akurat ogląda. Więc prosiłbym, dajcie tą subskrypcję. Wy podpijecie algorytm tego, że ja się pokazuję, a dzięki temu będzie nas więcej i nasza wataha będzie się rozrastać. Ale dobra, ja nie będę teraz więcej przeszkadzał. Zapraszam do odcinka. No to co? Zaczynamy naszą rozgrywkę. Klikamy tutaj New Game. No i zobaczymy, co to będzie za zabawa tutaj. I zaczynamy już tutaj kociołek. No właśnie. I mamy naszego koleżkę tutaj. Hello. Okay, to jest dosyć... Gdzie ty leżysz? Spokojnie. Dobra. Obserwuję ten... To jest młot, którym przejdę tą grę. Dobra, lecimy. Ogólnie to jest moje pierwsze uruchomienie tej gry, więc nie grałem w to wcześniej. I nie wiem, jak to się robi. Ogólnie mi się wydaje, że tutaj albo sensitivity jest moim zdaniem do dupy, albo nie wiem. Bo muszę trochę się namachać tą myszką, ale przetestujemy. Ogólnie <clears throat> tutaj jest dosyć ciekawa ta mechanika, że to wszystko się robi myszką. Też akurat jest jakiś, był touchpad czy coś takiego. Nie chcę... Jak ty tutaj wlazłeś? Nie chcę skłamać, ale to było, że miałem do wyboru. No, ja się oprzesz ten płot. Dziękuję.
Nie wiem, co zrobiłem ogólnie. Panika Gaming, ale jako tako idzie. No, dawaj!
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute. If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it. If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here.
Okej, czyli innymi słowy, gra będzie nas tym bardziej wkurzała, więc zarąbiście, nie? Gra po prostu wiem, że jest wkurzająca, wiem, że ludzie się rage'owali do takiego stopnia, że mucha nie siada.
All right, thanks for coming with me on this trip.
Jest to przeskakać?
I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
A, nawet błędy. Okej, czyli innymi słowy jest cały czas autozapis i jest cały czas tak, że nawet jeśli się spierdzielę, to nie ma. A, dobra. Weź ty się tu trzy. To jest takie dosyć średnio intuicyjne. Spokojnie. Uj! Okej. Czy ty siedzisz w wodzie w ogóle, gościu? Wstydź się. Wstydź się, dziadu. Nie! Dobra, jednak się nie wstydź, tylko współpracuj. Łe. Łe, co ja robię?
This game is a homage to a free game that came out in 2002 titled Sexy Hiking.
No nie gadaj!
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games.
Co? No nie! Tomek, weź ty kurde, współpracuj ze mną.
And B games are rough assemblages of found objects.
Ej, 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 ej.
Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Dobra, mam, nie! Spokój.
They're built more for the joy of building them than as polished products.
To przestaniesz kurde gadać, ja tu nie mogę tak ruszać myszką. Staram się dawać jakieś reakcje wam, ale to nie jest takie proste, bo to kurde. Gościu się nie chce słuchać, patrzysz na ten bot i myślisz sobie, a komu tym zawalić. Prawdopodobnie to będę ja, jeśli nie da rady.
Przepraszam za moje dźwięki, ale po prostu chcę tu jakoś przejść. No kurde, dziadu, weź tu się na dół. Patrz ten młot. Raz, co? Nie! Dobra, muszę... Nie, nie, nie.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
No zamkniesz się, dziadu, czy nie? Tu gdzie? Dobra, idziemy. Hop, hop, hop. No pewnie jeszcze raz za głową. Tam. Speed me happy, <laughs> right, round, right, round. O Jezu. A się odbiło. No, możesz... Fajnie, że tak łapiesz daleko, ale fajnie, jakbyś też tak poleciał, tak, tak. A nie, że się będę frustrować, bo to wcale nie jest. Nie! No możesz się, kurde, tego złapać, dziadu. Powolutku. Powolutku. Ale ty masz silne łapy, że to się w ogóle tak trzymasz, nie? Tak. O, nie, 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 nie. Dobra, ja muszę sensitivity sobie zwiększyć. Bo tutaj coś chyba nie bangla, jakbym chciał. Łe, jestem szybszy. I'm speed. Dobra. O! To mi wyszło. Dobra. A spokojnie. Dziadu jeden. Okej. Jesteśmy tutaj.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Big game?
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
No nie sięgnę.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. And that act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor.
To się co to będzie? Nie, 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 nie.
No amount of forward progress is guaranteed.
Nie, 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 nie. O!
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
Co ja robię? Nie! Jak byłem tak wysoko, jak patrzyłem prosto w dół. Czekaj, czekaj, bo leci już, leci już. Ja chcę tylko zademonstrować, a on już młotem się bi...
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
No zostaw mnie!
It might take you an hour to get over that tree, and a lot of people never got past it.
Dziadu jeden, zostaw to.
You prod and you poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over.
Jeszcze on mi tutaj ciągle gada. Też jeszcze nie spadłem.
And there's a sense of truth in that lack of compromise.
Nie!
Most obstacles in videogame worlds are fake.
O ja pier...
You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time.
A mnie ciary teraz też przeszły przez to.
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
A ja pierdzielę w niedzielę, chociaż to kurde jest... Teraz to jest dzień tygodnia w ogóle. Czwartek. Wy nie wiem, kiedy to zobaczycie, ale jak będzie, to będzie. Tak to powiem. Pewnie też akurat...
O ile się nie pominęli, to też będą informacje na początku. To będzie taki mój nowy styl montażu, tak pewnie też mówiłem. Tu łopa do dziadu. Czy jest już cisza i można się skupić na moim gadaniu. Dobra. Jestem znowu tutaj. Teraz tak. Opaj, opaj. Dobra. Się delikatnie tutaj przybliż, żebyś zaraz główką nie zawalił ten kamulec nad tobą. Delikatnie. O. Tego nie dotykamy, idziemy tu. I potem się łapiemy. A spokojnie. Ojojo! Nie! No. Możesz, kurde. Łe, łe, łe. Ja to miałem. Czemu ta... Widzicie, jak ta wieża się twitchuje, tak? To się to mierzę. Dobra, o. Nie!
Oof, sorry about that.
Ty mnie nie przepraszaj, ty mi tylko pozwól. To przejść, tak jak... No co ty za śmiku robisz, gościu? Ja wiem, że to ja robię, ale... Ja patrzę na to, żebyś ty wziął normalnie się wspiął, a nie uderzał wiosło głową. No nie! Mam to, mam to, dobra. Tu mam to. Dawaj. Nie wiem, co ja mówię, ale dobra. Łe. Nie. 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 O, mam to. Chodź tu, dziadu, na gór. Bardziej. O, dobra, jest. Nie.
Oh, it happened again.
No ty.
Keep on trying, don't let it get
Czy ja w ogóle pójdę kawałek wyżej? A, Boże, Boże, Boże. Mam nadzieję, że gra wam się w ogóle podoba. Bo mi się, ja się bawię przednio, nie? Jeszcze aż tak się nie frustruję. Postaram się przynajmniej nie frustrować przy tej grze. <clears throat> Jak będziecie chcieli mi dać jakiś challenge z tą grą, w sensie, nie wiem, bo wiem, że ludzie dużo klną przy tej grze. Jak na razie jako tako mi jeszcze idzie, żeby nie przeklinać, chyba. O, przynajmniej. Uspokój się, dziadu! Póki co, staram się nie klnąć. Zresztą u mnie czasem jest ciężko. Więc w razie czego w następnych odcinkach z tej gry, o ile się pojawią, raczej się pojawią, to możecie mi dać jakieś wyzwanie. Tylko proszę bez żadnego face reveal i tak dalej. Ja zostaję w takiej wersji, jakiej jestem.
Po to stworzyłem tą postać, żeby w razie czego móc zachować się anonimowo. I nie chciałbym, żeby nawet ktoś, jeśli mnie zna, przekazał informację odnośnie tego, kim ja jestem. Tak. I co chciałem jeszcze mówić, to to, że też się spotykałem z niektórymi porównaniami mojej postaci do Furasa. Ogólnie wiem, że to może tak wyglądać, ale czemu ty, dziadu, jedziesz? Zostań. Nie jedź, nie jedź, nie jedź. Tylko tak szybko powiem, że moja postać nie jest Furasem. To jest... Wam wytłumaczę, że jak to u mnie wygląda. Ja bazowałem na tym, jak dobrze każdy zna rocznik 1995 do 2005, stary Tom i Jerry. Stary Tom i Jerry. Tylko niestety to mi wyszło troszeczkę za bardzo kreskówkowo, można powiedzieć, ale starałem się...
If you need to take a break, it's okay. I've saved your progress.
Zamknij się. Starałem się jako tako zrobić w wersji Toma i Jerry'ego, ale no stój! Ale no mogę się domyślać, że to może tak wyglądać. Stój! To może tak wyglądać, ale niestety no lepiej tego nie zrobię. Sam jakichś wielkich umiejętności rysowniczych nie posiadam. Funduszy jakieś, żeby zrobić przykładowo VTube'a i tak dalej też. Na przykład, bo chciałem zrobić takiego VTube'a, żebyście widzieli moje reakcje i tak dalej. Też tak na razie nie wychodzi. Także widziałem kubek. Tak, widziałem kubek. Także widziałem wiele różnych tam botów AI, że teraz można nagrać swoją kamerkę i zmienić na wygląd postaci. Też nad tym myślałem, próbowałem to zrobić. Testowałem to. Niestety... Fuck! <clears throat> Niestety, ale... No kurde, stój! Ale niestety nie chcę znaleźć mi...
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
Zamknij
Mary Pickford.
się, dziadu. Dobra.
Próbowałem to zrobić. Nie mogę się myśleć przez to, że jakaś gra, żebyście mieli akcję, nie? Ale po prostu nie może znaleźć mojego pliku odnośnie kamery, więc po prostu niech to zostanie tak, jak tutaj jest. Oczywiście też, jeśli ktoś by myślał, skąd ja to taki styl brałem, tak, to jest zapożyczony z amerykańskiego, czy tam angielskiego. Aha. Z angielskiego, czy tam z amerykańskiego YouTube'a. Ale to jest tylko styl, nie kopiuję typu właśnie gier i tak dalej, przynajmniej nie próbuję. Ale jak będziecie chcieli jakieś ciekawe gierki, to mówię, to możecie podesłać mi w wiadomości tutaj na komentarzu jakieś ciekawe gry, jeśli będę tylko w stanie, no weź to kurde, wejdź! Jak tylko będę w stanie, to wezmę wam to nagram, no kurwa! To już przeklnąłem. Sąsiedzi mnie zabiją, nie? Za te gadanie. O, nie, no. Ty potrafisz się ładnie wybijać, ty potrafisz lecieć na górę, więc... No ta myszka! No jak ty żeś się w ogóle teraz podbił, to ja nie wiem. Ja wiem, że troszeczkę chaotycznie gram, ale ja inaczej chyba tutaj nie potrafię. Bo widzicie, jak mi... Jak próbowałem ostrożnie robić i tak w dupy wychodziło. Jeszcze mi to jodłują. Możesz tu... Nie. Nie. Ty masz w dół to zrobić tutaj ładnie, a nie... Teraz uciekać nie wiadomo gdzie. Dobra. Nie. Nie. Spokój. Spokój. Hopa, eja, hopa, eja. Dobra, mam to. Troszeczkę obrysowane mam ramiona tego kamienia, bo wiem, że to boli w cholerę, kto się dobrze bawił za dzieciaka. Różne parkury, nie parkury, to każdy będzie wiedział, o czym mowa. Dobra. Stój, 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 stój. Nie! Nie, nie bujaj się, nie bujaj się, teraz powolutku. Bo tutaj jeszcze mnie nie było. Znaczy, byłem, ale na moment. Delikatnie tu. Teraz na spokojnie. Na spokojnie powiedziałem.
Oj.
Turn down, boy, turn down.
Teraz jak ja mam to zrobić? Teraz ja powinienem chyba tu jakoś wejść po...
Hey!
Nie, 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 nie. Tutaj tu muszę uważać na spokojnie. A muzyka się wyłączyła. Czy ja jestem w stanie to złapać? Nie, ja muszę się jakoś tutaj podpiąć. Przejść. Musi chyba tym młotem tak na górze zasięgnąć. Dobra. Tutaj. Odsuń się najwięcej jak możesz. Wiecie, o co mi chodzi teraz przynajmniej. Okej. Wyszło dobrze. Hop. Nie!
The soul would have no rainbow had the eyes no tears. John Vance Cheney.
Będzie mi teraz wywalił cytatami, jak ja chcę przejść, no nie!
The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis.
Kurwa! Powiem tak. Ja też będę patrzył na to, żeby materiały nie były jakieś głupie jak długie, więc skręcący się młotem i gościem, który szaleje, a woda się leje z niego, z wami się żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!